Здравствуй, Putin, to ja, Szymon. Ja chciałem coś сказать, ponieważ ty nie chcesz polskich jabłok, nie chcesz polskich warzyw, ale za to póki co na razie możemy wysyłać do ciebie, Władimir, inne rzeczy z Polski. Na przykład piłki do siatkówki. Takie volleyball do siatkówki. Możemy do ciebie wysyłać. No to my do ciebie będziemy wysyłali. I normalny Rosjanin w domu rozpakuje właśnie taką oto polską piłkę, a w środku wod będzie co? Polska cudowna kapusta. Cudowna kapusta. Smaczna kapusta, w środku będzie piękne, smaczne polskie jabłko. I to będzie właśnie taka matrioszka sportowo-warzywno-owocowa dla ciebie, Putin. No masz. Żryj ty. No, Putin. Да. A u ciebie głowa такая. Да. Капустовая.